Witajcie na moim drugim vlogu treningowym. Dzisiaj mam trening wyciskania leżąc. Jestem w trakcie rozgrzewki. Troszeczkę ją zmodyfikowałem, bo odczuwałem dyskomfort w stawie krzyżowo-biodrowym wczoraj. Się okazało, że to przez mięsień dwugłowy oraz przywodziciel, więc trochę pobudzę je do pracy przed treningiem i powinno być trochę lepiej. Ogólnie rozgrzewka mało intuicyjna, jak pod wyciskanie leżąc, dla osób niewtajemniczonych czy też początkujących, ale ma ona za zadanie wyrównać wszystkie niepotrzebne napięcia w biodrze, tak żeby pozycja do wyciskania leżąc była bardziej stabilna i bardziej efektywna. Drugie ćwiczenie to przywodziciel na gumie i trzecie wiosłowanie na bramie na najszerszy grzbietu. Zrobię trzy takie serie i widzimy się na wyciskaniu. Jeśli chodzi o jakiekolwiek inne dolegliwości, to aktualnie nie mogę narzekać, bo delikatnie czuję łokieć. No i wczoraj pojawił się ten dyskomfort w stawie krzyżowo-biodrowym, a tak oprócz tego to wszystko działa póki co, co na tym etapie przygotowania jest całkiem dziwne, ale oczywiście w pozytywny sposób. No i tutaj dokończymy rozgrzewkę i idziemy wyciskać. Ok, rozgrzewkę już widzieliście. Teraz rozgrzewam się do wyciskania. Stówka. Docelowo dzisiaj trzy serie po trzy powtórzenia. Myślę, że sto sześćdziesiąt pięć do stu siedemdziesięciu kilogramów będzie dzisiaj latało w seriach. Tutaj mamy sto trzydzieści kilogramów. Przedostatnia rozgrzewkowa, bo jeszcze było sto pięćdziesiąt. Pierwsza seria robocza sto siedemdziesiąt. Trójeczka ma wejść. Pierwsza z trzech.
Dobra. Trzecia seria, drugiej nie nagrałem. Trzecią serię i przechodzimy do negatywów na drążku z obciążeniem. Po tych negatywach mam jeszcze belkę, wkręcanie, wyciskanie, ale nie wiem, czy zdążę Wam to nagrać, bo za chwilę pracę rozpoczynam. Może się uda. sto siedemdziesiąt, ostatnia trójka. No i dzisiaj te wyciskanie, powiem Wam, dobrze. Może nie idealnie, ale dobrze. Jakby trochę równiej. Nie znosi już tak na prawo, bo ostatnio mnie mocno znosiło i odczuwałem właśnie przez to prawy łokieć. Jak popracowałem troszeczkę nad łopatką, to sytuacja się poprawiła. I tutaj widzimy negatywy, cztery sekundy. No te cztery sekundy to takie pi razy oko, ale z dowieszonym ciężarem. Fajnie czuję po tym plecy. Naprawdę dobrze, dobrze odpala to najszerszy grzbietu yy, i tył barku, a to mam strasznie słabe. Nie trzyma mi to w wyciskaniu tak jak powinno. Nie zbiera tyle pracy. No, trzeba dołożyć ciężaru i jeszcze trzy albo cztery takie serie. Kolejna seria negatywów. <clears throat> Dołożyłem ciężar. Aktualnie czterdzieści kilogramów jest w sumie. No i taki, takie obciążenie jestem w stanie w pełni kontrolowany sposób opuścić tych czterech pięć powtórzeń w taki sposób, żeby nie gubić tam sposobu wykonania tego ruchu. Po takich negatywach wkręcanie i wyciśnięcie beleczki, czy też zarzut. Mówi generalnie w strongmanie się mówi, że to się belkę wkręca, nie zarzuca, nie? No, mamy siedemdziesiąt kilo w ramach rozgrzewki. Obręcz barkowa coraz lepiej. Więcej siły z dołu, więcej siły w lokaucie. Jak zaczynałem belkę, to w ogóle tam nie było z czego pchnąć. No ale to też moja wina, bo zaniedbałem trochę wyciskania nad głowę, czy to hantlami, czy sztangą. No i tutaj belka mi to wytknęła palcem. Tam była stówka i teraz sto dziesięć. No ale jak wprowadziłem beleczkę do treningu, to te bareczki coraz silniejsze, coraz stabilniejsze.
No ale nie powiem, jestem jeszcze daleko od tego, jak wyniki chciałbym robić tą belką. No ale nic, trzeba robić swoje i efekty przyjdą. No i na koniec mamy wiosłowanie na ławce skośnej hantlami. Dodatkowo jest mini band jeszcze, aby dorzucić trochę obciążenia więcej na tył barku i równoległoboczny. Starałem się w ruchu rozciągać tą gumę. No i to by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym vlogu.